Każdy komputer korzysta z czasu. Wtedy, kiedy nie było sieci, to synchronizacja czasu była takim elementem nie najbardziej ważnym z punktu widzenia sieci informatycznych, sieci komputerowych. W momencie, kiedy komputery rozmawiają z sobą, kiedy mamy duże systemy informatyczne, tym, co pozwala zsynchronizować te systemy, aplikacje, rozwiązania, jest czas. Kiedy nie mamy tego czasu w każdym systemie zsynchronizowanego, systemy informatyczne działają źle albo nie działają wcale. Jako Polskie Towarzystwo Informatyczne nie jesteśmy firmą, która ma duże systemy, w których wykorzystuje czas, chociaż nasza serwerownia też posiada stosowny moduł związany z dystrybucją czasu. Dla nas kontakt z instytucjami, które dostarczają wiarygodny czas, które są wiarygodne, to jest podstawa bezpiecznych systemów teleinformatycznych w Polsce. Jeżeli sobie zdamy sprawę z tego, że dzisiejszy system informatyczny to nie jest tylko obsługa biura. Informatyka zarządza systemami ruchu na kolei. Jest wykorzystywana w systemach bezpieczeństwa. Informatyka jest wykorzystywana w systemach związanych z obronnością kraju. W każdej z tych sytuacji czas jest elementem, którego zakłócenie będzie wywoływało nieobliczalne konsekwencje. Z tego względu wiedza na temat dystrybucji czasu, posiadanie urządzeń, które potrafią łączyć się i synchronizować czas na poziomie światłowodowej, szyfrowanej transmisji. To są te elementy, które będą zapewniały nasze bezpieczeństwo. Nie tylko bezpieczeństwo systemów, ale i bezpieczeństwo ludzi.